Zróbmy teraz pewniak maturalny z pierwiastkami z użyciem wzoru skróconego mnożenia. Tutaj musimy użyć wzoru skróconego mnożenia na sumę do kwadratu, czyli a plus b do kwadratu da nam a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Oto zacznijmy. Przepiszemy sobie przykład. Musimy zobaczyć, co, czym jest nasze a. Nasze a to jest pierwiastek z pięciu, a nasze b to jest dwa pierwiastki z trzech. I wstawiamy sobie do wzoru. Czyli a kwadrat to jest nasz pierwiastek z pięciu do kwadratu plus dwa razy a, czyli pierwiastek z pięciu, i razy b, czyli razy dwa pierwiastki z trzech. Plus b do kwadratu, czyli dwa pierwiastki z trzech, całość do kwadratu. Pamiętamy o tym nawiasie, żeby całość była do kwadratu. I liczymy. Pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest pięć. Plus. Teraz możemy sobie poprzestawiać to nasze mnożenie, żeby nam było łatwiej. Mamy dwa razy dwa razy pierwiastek z pięciu i razy pierwiastek z trzech. Plus dwa do kwadratu razy pierwiastek z trzech do kwadratu. I to się równa. pięć plus cztery pakujemy pod nasz iloczyn pod pierwiastek, czyli mamy pierwiastek z piętnastu. Plus dwa do drugiej jest cztery razy trzy pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy. I co nam wychodzi? pięć plus cztery pierwiastki z piętnastu plus dwanaście. Możemy dodać ze sobą tylko te liczby, czyli mamy siedemnaście plus cztery pierwiastki z piętnastu. I patrzymy odpowiedzi. Jest to odpowiedź C.